The enemy is at our gates. Hold the fortress with your lives and cover my retreat.
Rzymska reputacja.
Domitian's
Następca Domicjana był dobrym człowiekiem, ale nieudolnym władcą.
but a poor ruler.
Niemniej jednak podzielał moją lojalność wobec Rzymu i starał się naprawić szkody, jakie wyrządziła głupota Domicjana.
Nevertheless, he shared my loyalty to Rome and sought to reverse the damage that Domitian's folly had done. With no sons to pass the Emperor Nerva named me as his heir before striding on into the afterlife after two short years on the throne.
Nie mając synów, którym mógłbym przekazać tytuł, cesarz Nerwa mianował mnie swoim spadkobiercą, zanim wkroczył w zaświaty po dwóch krótkich latach na tronie.
The immense honor of steering the might of Rome only
Ogromnemu zaszczytowi kierowania potęgą Rzymu dorównuje tylko ciężar tej odpowiedzialności.
of its responsibility.
Jestem generałem, a nie senatorem. Mój umysł jest przystosowany do prostoty pola bitwy, a nie zawiłości polityki.
I am a general, senator. My mind is built for the straightforwardness of the battlefield, not the intricacies of politics. I can and I must learn to be a politician,
Mogę i muszę nauczyć się być politykiem, ale w międzyczasie powinienem wykorzystać swoje mocne strony.
play my strengths.
Podzielony lud rzymski potrzebuje wspólnego wroga, a ja im go dam.
The divided need a common enemy, and I will give them that. North of the Danube lies a barbarous
Na północ od Dunaju leży Dacja, barbarzyńskie królestwo, ale także bogate w złoto i srebro.
gold and silver,
Jej przebiegły król Decele, Decebalus wykiwał kiedyś Domicjana, negocjując niekorzystny traktat, który nadszarpnął reputację imperium.
negotiating an unfavorable treaty that tarnished Roman imperial repute. My loyal cousin will join me on this campaign and learn from my example.
Mój lojalny kuzyn Hadrian dołączy do mnie w tej kampanii i będzie uczyć się na moim przykładzie. Zjednoczy naród rzymski, zemszczę się na wyniosłym wrogu i wzmocni naszą zmagającą się z trudnościami gospodarkę za jednym zamachem.
Foe and struggling economy all in one fell swoop.
Tyle dobrego, że Hadrian musimy pokonać Decebalusa. Jakieś wskazówki? Limit populacji pięćdziesiąt? No jak na powrót do Rzymu to chyba taki standard na początku. Wiele jednostek, budynków i technologii jest niedostępnych. Musisz przejąć od wroga co tylko się da. Jesteśmy zależni od siebie. Wszelkie zasoby, które złupisz, zwiększą również jego zapasy, a wszelkie zbadane przez niego technologie ulepszą również twoje jednostki. O, i super.
Emperor, I will hold the line in the east, but you must rob the enemy's will to fight before I am overwhelmed. Keep our armies supplied with loot, and my technicians will improve our weaponry.
Okej. Wilki, pójdziemy na prawą stronę.
Look out! A Dacian ambush!
Tu jeszcze jakieś jednostki są. Nie będziemy czasu marnować na niszczenie tego.
A to powyciągamy ich trochę. Kurde, zasięg ma ta wieża.
Can use these buildings to train more soldiers.
Okej. Przydałoby się jakieś jedzonko ogólnie, ale chyba... Jak ja mam wyszkolić żołnierzy bez złota? W sensie bez jedzenia. Ej. Może to musimy zniszczyć, nie wiem. Nie.
I have received my share of the loot.
O, jednak.
We will put it towards the war effort.
Wiecie, co zrobimy? Ja mam pomysł, że jak tu jest port, zrobimy jeden statek handlowy i będziemy go tutaj wysyłać, żeby tego złota mieć więcej. Będziemy sobie tym złotem handlować potem. Mm, ze względu na to, że tutaj mamy troszkę taki ograniczony budżet, a też nie wiem, jak będzie u Decebalusa. Więc... I też chyba zaatakujemy od strony Hadriana, więc... Taką mam wizję, nie?
Domitian tried to defeat me once before.
Ogarniemy transportowce i...
Let us see if you are up to the task.
To jeszcze troszkę tych jednostek natworzymy, żeby to sprawniej poszło. Albo próbować zaatakować z dwóch stron, to te siły będą rozłożone, nie? Też tak można zrobić. Nie jest to głupi pomysł. Tutaj możemy zauważyć, że Decebalus atakuje Hadriana. Dobra, lecimy. Chyba sobie dostajemy za każde zniszczone składowisko. W sensie surowca, no.
I have received my share of the loot. We will put it towards The war effort.
Też spróbujemy ich tu wyciągnąć. Już bardziej się nie da.
We can use these buildings to train more soldiers. With these ships, we can send men to assist our allies.
O, spoko. To w to pójdziemy. I tutaj więcej by się przydało tych jednostek w sumie, nie? Jeszcze z dziesięć. Ile tu mamy? sześć. A resztę będziemy tutaj składować. I spróbujemy, tak jak mówię, yy, zaatakować z dwóch miejsc jednocześnie. Co tu robi ten chłoplita? A, zwiadowca jakiś. Dobra. Ale popierdala ten statek. Widzieliście? Dobra. Yy, tutaj tą dziesiątkę już możemy tutaj wysłać. Tą dziesiątkę też. Mamy tutaj jest składowisko jakieś. Kurde, żeby tu gdzieś były składowiska, bo bez tego będzie ciężko. pięćdziesiąt golda za jeden kurs, mamy pięć statków. No, powiedzmy. Nie? Tak będzie dobrze. Dobrze, że ten port mamy, bo coś tam jeszcze można podziałać.
No i nam, że tak powiem, wygasa. Dobra, lecimy. A też katapulty będziemy potrzebowali, żeby bramę rozwalić i żeby się tam przedostać jakkolwiek. Tutaj na razie. Nie, co się stało? I tu porobić, nie? Dobra, tyle starczy chyba na razie. Żeby ich tam spacyfikować. Okej.
We can use these buildings to train more soldiers.
Może przejdźmy się gdzieś tutaj, zobaczyć, czy nie ma jakiegoś składowiska w pobliżu.
Logistics are the key to victory, Emperor. Why field five when we can field ten?
My men have made a major Breakthrough. With this new weapon, we will crush the...
To jest moich ludzi, nie? Nie wiem, czy on sobie poradzi. Może być ciężko. Kurde, dwudziestu tam miałem. Że za mało, nie? Kurde. Mamy dwa przystanki jeszcze.
We can use these buildings to train more soldiers.
Okej, pójdziemy teraz na ostatni przystanek. On tam sobie raczej nie daje rady, nie wygląda to tak. Może jak atakujemy, to on cofnie te jednostki.
I have received my share of the loot. We will put it towards the war effort.
So, Romans are still the pillagers that they have always been.
Falangi zrobimy.
I will personally hew your throat with my blade.
Może chodźmy tutaj, dostanie więcej surowców i on się odkuje. Mamy przy okazji w sumie też.
I have received my share of the loot. We will put it towards the war effort.
Katapulty prawdopodobnie. Dobra, kit. Lecimy tam.
We can use these buildings to train more soldiers. I have ignored the Western Front for too long. Prepare to face my wrath, Trajan.
Okej. <laughs> Jakąś tam armię mamy. Oni tu też mają spoko. Bo widzę, że... Dobra, zaraz zobaczymy. Podbijamy bliżej.
The enemy is at our gates. Hold the fortress with your lives and cover my retreat.
Our flank is overrun. The conquest of Dacia is up to you now, Emperor Trajan.
Tu centrum miasta im zniszczymy. I tu te budynki militarne też by się przydało. Hmm.
Tu jeszcze jeden centrum miałem. Ojoj, to się nie spodziewałem. Cofnijmy ich. Tu są jeszcze koszary, rozwalimy bramę i spróbujemy przez tę bramę przejść tutaj. Mm, ale w tym celu też potrzebujemy więcej jednostek. Powiem wam, że polisy są kurde O P. Jakby nie patrzeć, to...
Decebalus is nowhere to be found, but we have captured his sister in his fortress. Now he will surely surrender.
No.
Peace between Dacia and Rome was the story of
Pokój między Dacją a Rzymem był historią paniki jednego człowieka i blefu drugiego.
and another's bluff.
Kiedy Decebalus zobaczył, jak moje legiony wkraczają do jego królestwa i pojmują jego siostrę, musiał obawiać się, że koniec jest bliski.
As Decebalus saw my legions thrust into his realm and capture his sister, that the end was near. Yet my imperious tone and stern demands during the negotiations were a mere facade.
Jednak mój władczy ton i surowe żądania podczas negocjacji były tylko fasadą. Mając legionów na froncie, wiedziałem w sercu, że brakuje mi siły, aby obalić dziś Decebalusa, ale on tego nie wiedział.
With only a few legions on the front line, I knew in my heart that I lacked the strength to overthrow Decebalus today. But he did not. For now, the
Na razie oszust został pobity we własnej grze, ale nie jestem na tyle naiwny, by ufać osaczonemu wilkowi.
game, wolf.
Kiedy maszerujemy do domu po wyczerpującej kampanii, zleciłem moim najlepszym architektom zbudowanie mostu przez Dunaj do Dacji.
As we march home after a draining, I have tasked my best architect with building a bridge across the Danube into Dacia. If Decebalus shows
Jeśli Decebalus okaże choć odrobinę zdrady, moje legiony będą mogły ruszyć prosto do jego drzwi.
my legions will now head directly to his front door.
No i fajnie.